Absolutnie żadna nie była dla mnie mniej ważna, tak?
No rozumiem, tak, tę perspektywę.
Więc żeby to nie wybrzmiało. A chyba najbardziej wstrząsnęła mną ta pierwsza historia Alicji, która była w zakonie kontemplacyjnym i ona tam przeszła rzeczywiście, rzeczywiście gehennę, łącznie z wykorzystywaniem seksualnym, z takim wręcz stalkingiem ze strony siostry, nawet wtedy, kiedy z tego zgromadzenia już odeszła. Ale ta historia wstrząsnęła mnie też dlatego, że jakby znam tę osobę i widzę z nią i jesteśmy cały czas w kontakcie. Jeżeli o kimś mogłabym powiedzieć, że ona naprawdę miała powołanie, które zostało zniszczone z zewnątrz, to naprawdę chyba ona, nie? Kiedy rozmawiałyśmy już po wydaniu tej książki, po jakiejś rozmowie, w której brałyśmy udział obydwie, to ona powiedziała, że, zresztą pisze o tym też w książce, że ona miała takie marzenie, że jak już jej mąż umrze wcześniej, dzieci będą samodzielne, to ona by tak chciała, żeby siostry przyjęły ją tylko na furtę, że ona tam sobie będzie siedziała w kąciku, ale żeby tylko mogła tam mieszkać i uczestniczyć w tych modlitwach, nie? To było w książce. Ona po tej książce powiedziała mi, mówi, wiesz, już mi przeszło, nie? Ta książka i spotkanie z innymi tymi siostrami już mnie
Kochani, mało piszecie, <clears throat> w związku z tym dociągamy do 30 minut dzisiaj i kończymy live'ika, jeśli nie będziecie pisać, nie?
z tego wyleczyły, nie? Ten etap też mam za sobą.